Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony się kłania akwarysta z Wrótka. Właśnie e, kupiłem u e, jednego hodowcy, najlepszego w Grudziądzu, ze e, pana Bogdana e, ze hodowli w Grudziądzu, Kopernik, Kopernika cztery, mieczyki waktali. O, zobaczcie, takie piękne. Widać? Widać. Właśnie teraz się worek wsadziłem. Za chwilę będę ich e, odpowiednio przygotowywać do, aby się ładnie zaklimatyzowali. Moment. Nalewam wodę. O. I one będą sobie płyną. Powoli wypływają sobie. Już jedno. O, zobaczcie. Piękne mieczyki waktali. Zobaczcie, co za piękne mieczyki. Tu macie waktali mieczyk. Tu, tu ten samczyk. Z niego już będzie widać. Piękne mieczyki waktali. Dobra, to to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Może się z akwarium z daleka, jak wygląda. Ryby widać coraz więcej. Dzisiaj pokazałem wam, jak ja wpuszczam ryby.
Już mam na dzień dzisiejszy mam mieczyki, e, mieczyki czerwone, mieczyki waktali, mieczyki belgijskie, tam parę sztuk z poprzedniego akwarium tuxedo, parę sztuk zielonych, parę sztuk e, albinosów, e, tyle. Później molinezje czarne, molinezja złota, molinezja złoto-czarna, molinezja balonowa, parę sztuk, parę sztuk e, gubika, okoi, mieczyki, też jeszcze pominąłem, e, z kiriczków, e, kiriczki pstre, kiriczki spizowe, kiriczki e, pandy, kiriczki albinosy, kiriśniki, piskorki i, e, i, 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 a i karlik sponiasty i glonojady, a i ślimaki jeszcze. Tak wygląda już na dzień dzisiejszy. Jeszcze po kolei mieczyki, wszystkie po kolei odmiany chcę mieć w tym akwarium i wszystkie odmiany y, gubika i wszystkie odmiany molinezji. Pozdrawiam serdecznie, akwarysta z Ogródka. Aha, jeśli Wam się podobał filmik, oczywiście zapraszam do łapki w górę i, i tu, gdzieś tu w tym miejscu jest e, subskrypcja, bo zauważyłem, że dużo osób mnie ogląda, lecz e, nie subskrybuje kanału i bym prosił o subskrypcję. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.